Siemaneczko, z tej strony Bexik, witam was serdecznie. Chcieliście, żebym raz na jakiś czas zrobił jakiś odcinek, więc proszę bardzo. W dzisiejszym odcinku tworzę simkę oraz buduję dom, który potem Eski oceni. Jeśli wam się spodoba dom, napiszcie w komentarzu, czy jest ładny, brzydki, duży, mały i czy podoba wam się jego styl. Projekt domu pokażę wam w Paincie, bo najpierw trzeba, pamiętajcie, jak jesteście zawodowym architektem, musicie sobie najpierw rozrysować sobie plan budowy, jak chcecie, żeby wyglądał dom, który budujecie. W naszym przypadku to będzie dom w kształcie litery L. Czy będziemy chcieli zrobić coś takiego. To będzie taki kompleks. Na dolnym piętrze będziemy chcieli zrobić salon, jadalnię oraz kuchnię. Budynek będzie piętrowy albo dwupiętrowy. Kolei, tu byśmy chcieli walnąć basen. Zrobimy taki basen. To będzie ogródek. Tutaj zrobimy tak, że będzie taki wewnętrzny ogródek. Tu go oddzielimy jakimś płotem. O. Tak się rysuje dom, który będę chciał zbudować. Nie wiem, czy widać, czy to będzie fajne, nie fajne. Chcę że mieć tak z 2-3 pokoje. No i żeby miał taki fajny ogródek z basenem na jakieś imprezki, posiedzenia, żeby zrobić sobie grilla, czy sobie odpocząć. Jeśli odcinki tego typu Wam się podobają, nie zapomnijcie zostawić lajka, bo to strasznie pomaga w rozwoju kanału, więc możecie dorzucić swoją cegiełkę do tego procesu. Ogólnie buduję teraz dopiero drugi dom, bo pierwszy dom zbudowałem w poprzednim odcinku, ci co widzieli to wiedzą, a wcześniej budowałem mój dom w 2008-2009 roku i to były Simsy 2 bodajże, więc trochę czasu minęło od kiedy bawiłem się w architekta. No więc to jest mój drugi dom od przeszło 10 lat, więc zobaczycie, jak sobie poradzę z tym wyzwaniem. Mam nadzieję, że Eski się spodoba i przynajmniej powie jedno dobre słowo na temat tego domu. Postaramy się go zrobić troszkę w nowszym stylu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Stworzyłem taką oto simkę. Mi się podoba. Mam nadzieję, że wam też. Zrobiłem ją taką troszkę młodzieżową, fioletowe włosy. Kabaretki, jakieś czarne, obcisłe spodnie, trampki, jakaś kolorowa kurteczka. Jeśli nie jesteście jakimiś wielkimi fanami speedbuildingu, to przewinijcie sobie do czasu, który teraz się wyświetli na ekranie, żeby ominąć ten proces i przejść do oceny Eski i do wyglądu ostatecznego tego oto budynku.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
Podczas budowania nie będę nic mówić, więc nie musicie się martwić, że coś przegapicie.
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm Seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Okej, cześć, cześć wszystkim. Mam nadzieję, że za bardzo nie przyzwyczailiście się do Bexa. Widzę, że zbudował dom i widzę, że zbudował dom o wiele lepiej, mimo że nie wiem, czy pierwszy raz, czy drugi raz, czy trzeci raz w życiu całym swoim budował coś w Simsach. I zbudował to o wiele lepiej niż ja, która gra od urodzenia w Simsy. Także trochę XD. Trochę mi aż jest przykro, że on, nie mając pojęcia o niczym, ledwo nauczył się jak stawiać ścianę i już buduje o wiele ładniej niż ja, z tego co widzę przynajmniej. Ale cóż, takie życie. Czy ta simka ma na imię Oceniam ten dom? <laughs> Jezus Maria, dlaczego? Dobra, generalnie od zewnątrz. O, jeszcze jedno piętro. Wygląda naprawdę fajnie, jest mega pomysłowy. Fajne kolory, bo ja lubię szary. Fajnie, że ma jakieś balkony, w ogóle ten balkon jest piękny. Basen ma grill, ma leżaczki, jakieś, wiecie, takie ala tarasik, żeby sobie tu z znajomymi poprzebywać. On to sam położył? Bańki mydlane? Wow, jaka normalnie dbałość o detale tu wleciała. Nawet gnoma znalazł.
Takiego o, szrekowego. Dobra, więc zobaczmy, co on tu wykminił w środku. Ja widzę, że w środku <laughs> jest pustka. Nie wszystko złoto, co się świeci. Od zewnątrz jest ładnie, a <laughs> nie wiem, to jest jakby jeden wielki pokój cały. Jakby tu nie ma pokoi w środku. Ten dom to pokój. Jaką simkę zrobił, to sobie ją zobaczę. Pani, oceniam ten dom. Ej, spoko jest ta simka, musicie przyznać, że mu wyszła. No nie? Dobra, to jest toaleta. Jest tu trochę pustawo, jest prysznic. Zdziwiona jestem, że wanny nie ma, bo wiem, że bexik woli wanny niż prysznic. Dał papier toaletowy, rozumiecie to? On dał papier, a większość osób zapomina w budowaniu toalety w Simsach o papierze w toalecie. Więc jakby wrażenie mega. Dobra, no tu ciężko coś ocenić. Jest gigatelewizor. Fotelik dla dzieci. Czy to jakiś znak? Ja to widzę. Kominek. Jakiś losowy stoliczek tutaj. Aby, nie wiem, kontrolować, czy nikt nie wchodzi przez drzwi do domu w tej chwili. Kuchnia. <laughs> Czemu tu jest milion stołów? Jakby, o co chodzi? Tu jest jeszcze, aby sobie usiąść. I tu jest jeszcze, aby sobie usiąść. O mój Boże. No ale dobra. Fajnie, że dał to to. Nie wiem, jak to się nazywa, zapominam zawsze. Okapacz? Okap? O, okap. Nad tym. Nie wiem, czy nie jest za nisko. Jakby, chyba jest za nisko. Niech Simka tu podejdzie. Nie, no jest za nisko, bo chyba u nikogo w domu nie wygląda okap w ten sposób. Już nie widać nic, co się gotuje. Jest ekspres do kawy, mikrofala, więc plusik. Generalnie kolorystycznie wszystko pasuje w miarę git. Zobaczymy, co tam na piętrze słychać. Okej. Korytarz, w którym nic nie ma. O, tu ładnie schody zrobił, takie wiecie, raz tu, raz tu. Więc spoko.
Sypialnia. Fajne łóżko wybrał. Wiem, że on ma tylko, nie wiem, z 4 dodatki pewnie zainstalowane, 5 to jest max, więc no. Nie miał za dużo mebli do wyboru. Półki na książki, to chyba w myśli o mnie. Jakieś lustro. O, kwiatek to też myśl o mnie. Fotel już nie dla dzieci, więc chyba jednak przekaz został anulowany. Druga łazienka znowu nie dał wanny? Nie wiem. Beksika porwali chyba kosmici i to nie jest mój beksik. Okej, jest toaleta. A czy tu dał papier? Słuchajcie, nawet tu dał papier toaletowy. Niesamowite. Ej, a wiecie o takiej ciekawostce? Z tego co wiem... O, widzicie to? Jest bitwa, po której stronie wolicie mieć papier. Bo można zrobić i od tej, i od tej. Bexik woli od tej, a mi to jest obojętne. Dobra. Tu jest druga sypialnia. Nie wiem, czy on chce spać osobno. I komputer, no to będziemy się bić o tą sypialnię z komputerem definitywnie. Fajne są te fotele. Takie po dwóch stronach tej szafki. Też jest jakaś szafeczka oddzielająca łóżko od reszty pokoju. Spoko. Okej, jest jeszcze ostatnie pięterko. Korytarz pusty. To jest w ogóle jakiś tajemniczy pokój, który nie chce się przed nami otworzyć. Zaraz do tego dojdziemy. Czy tam coś w ogóle jest? To mnie ciekawi. To jest pokój dla dziecka? Nie wiem, bo tu dał tablicę harcerską. No dla harcerzy, nie? No dla dzieci to jest. Kolejny niby znak. Mhm. Czemu w sypialni wiszą garnki i patelnie? O co chodzi? Nie wiem. Pojęcia nie mam. Ej, w ogóle, bo ja mam swój house tour, nie? Na kanale jakby jest... Zbudowałam mój dom w Simsach. Umeblowałam mój pokój, kuchnię i w ogóle. Może to samo zrobimy z domem Beksika. Tak na to wpadłam, bo on ma podobne takie coś, co tu jest. Czy jak myślicie? Fajne by było coś takiego zrobić? Tu jest lustro losowe. Generalnie dużo w tych pokojach nie ma, są one za duże. O, jest tu coś. Te drzwi prowadzą do tajemniczej sypialni. Więc to wygląda trochę jak... No i to też.
Czemu? Kto tu śpi? Ale dziwne to jest. Symetryczne. Ale to jest niepokojące w pewien sposób. Nie wiem. A jest jak wejść na ten balkon? Jest od tej strony. Niech nasza simka tam pójdzie. Chcę zobaczyć, jak ona będzie wyglądać na tym balkonie. No rusz się, no. Czyli w taki sposób. Nie no, ładnie. Jeszcze chcę ją zobaczyć na tym balkonie. No musicie przyznać, że może akurat wnętrze tego domu nie urzeka jakoś specjalnie. Co prawda, jest pustawo, ale od zewnątrz ten dom prezentuje się naprawdę fajnie. Co nie? Jak na taki pierwszy raz, gdzie budował chłop sam. W ogóle ledwo co obsługiwał kamerę w Simsach i jakieś tam klawisze czy cokolwiek. No to naprawdę fajnie. Ten ogród mega mi się podoba. Wiecie, to jest takie fajne z kamieni, te ściany. Tu są w ogóle takie ogromne okna na ten basen, na żywopłot, na wszystko i to jest chyba moja ulubiona część tego domu, ten ogród. Serio, ładny jest, podoba mi się. Naprawdę. Ja bym lepszego nie zrobiła. Tak mogę powiedzieć na pewno. No wnętrze bym oceniła na takie 2 na 10, bo chcę być miła. Ale z zewnątrz? Uwzględniając to, że naprawdę chłop nie umie grać w Simsy, to dam 7 na 10, a ten ogród to w ogóle 9 na 10, bo to jest inny świat, nie? Naprawdę, to mu naprawdę wyszło. Plus Simka z pięknym imieniem, która chce być bogata. Kreatywna, wesoła geniusz przybiegła.
Taką właśnie mam minę, będąc dumną z Beksika, który tak ładnie zbudował dla was. 1 do 1. No, mega mi się podoba, więc jestem mega zaskoczona, pozytywnie oczywiście. I mam nadzieję, że jeszcze coś pobuduję, że stanie się lepszym budowniczym i może kiedyś zrobimy filmik właśnie, że on będzie uczył budować mnie. No bo ja jakbym zbudowała, to by była tragedia. To by był po prostu dom w stylu kwadrat i XD, nie? No, brzydkie. Więc sądzę, że nawet Bexik by mnie mógł już nauczyć budować lepiej niż to, co ja jestem w stanie zrobić. Czyli praktycznie nic. Więc no, ale oddaję wam Beksika w tej chwili.